Search for these best friends, dead being dead ends. A plate full of regrets and I'm coming clean. Some feet left, resident rejects. A bad habit, don't forget it, you better. Count your last blessings, I fell off the wagon. I'm chasing 6 feet, and now I'm running out of time.
Hej ludzie i ludziska, z tej strony Recek, witam was w kolejnym odcinku serii Bulletstorm. I ostatnio się skończyło tak generalnie na mocnym motywacyjnym kopie dla Graysona od strony Isiego. No za co ci Isi strasznie tutaj trzeba pogratulować. Dostaliśmy taką fajną broń, która jest naprawdę fajna. Jest wieprzna, jak to by powiedział mój znajomy. I poza tym generał Sarrano jest trochę w dupie. Z jednej strony, no, ja bym go po prostu olał i go zostawił właśnie na pastwę losu właśnie tych tutaj gnojków, które go tam właśnie nacierają, ale z drugiej strony, no, on jest naszą jedyną szansą na ucieczkę stąd. Także, shit! Dobra, badą! Jezu, jak się nasunął na mnie strzał po prostu. Dobra, cyk, cyk, coś, cokolwiek. Bada bum, pięknie. Dobra, smyczka. I z tego co pamiętam, tu potrzebujemy snajperki. Dobra. Ulepsz dopalacz. Nie, po prostu kupię sobie trochę. Magazynek sobie kupię, cyk. Ale to mi oddajcie! Oddajcie mi tę broń! Dobra, cyk, proszę bardzo i... Jakiś wściekły snajper? Tak, dwóch wściekłych snajperów i padą! I lecą, pięknie lecą! Mam pomysł. I... Padam! I leci, leci! Niespodziewanka! A co tam? No quickscope powiedziałem! Chciałem zrobić quickscope'a takiego ładnego w ogóle, ale nie. Wow! Dobra, cokolwiek, mniejsza z tym. Dobra, chyba tyle w temacie. A tu jeszcze skrzyneczka z amunicją, taka piękna i w ogóle. Halo? Na górze są, mówicie i... Shit! Dobra! Dobra! Już, dotarło do mnie, jesteście na górze, fajnie! Tak bardzo mi to wszystko jedno. Perfekcjonista, blef, arbuz. Dobra, macie tu coś specjalnego! <laughs> I padabum! Bombowa przesyłka, fuck yeah. Wow! Mówicie takie coś? Tak gramy? Oż ty mendo, ty! Ty tutaj! Pausztajnie! O! Proszę bardzo. O! Quick scope. I będzie, będzie, będzie! Dobra, wracamy szybko i badabum! Dobra, trzeba tutaj uskuteczniać szybkie eliminacje. O! O shit, o shit, o shit, o shit, o shit, o shit, o shit! Taktyczne przeładowanie trzeba było zrobić niestety i... Dobra, aż tutaj! Bada bum, bada bum, bada, bada, bada bum!
Piknie! Zlikwiduj snajperów, okej.
Work's done, General. You can come on out of your piss-soaked coward corner.
No, on może stamtąd wyjść, a ja mogę z kolei ulepszyć sobie rewolwer. Znaczy nie tyle co ulepszyć, co po prostu wymienić właśnie moją broń na rewolwer. I proszę bardzo.
All your underlings take care of the shit mopping.
You hear that, Ishi?
Zamknij paszczę.
Trudging through that radioactive goo mutated our good general into a giant pussy.
<laughs> Oj, Grey, ty żartownisiu, ty.
Tunnel. No pussyzilla can fit through it.
<laughs> Cipucila, what the fuck?
Toxic goo everywhere. Guess we know what twisted these inmates up.
You don't know shit all. You're killing up Confederate citizens, boy. Tourists who missed the evac ships came down here to hide from the rampaging prisoners topside. <laughs>
Jesus.
<laughs> Aleś ty śmieszny, Sarrano.
Might have been some kindly school teacher, mother of three, you just got it.
You should learn to better hide the elation in your voice.
Dobra, to co nas czeka tutaj? Coś złego obstawiam. O, w sumie z jednej strony złego, z drugiej strony nie ma nic gorszego ode mnie. Ja wszystko rozwalę tutaj po prostu. Ui! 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 Wow, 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 spokojnie! Dobra, wracaj tutaj. Ui! I kolejny raz smyczka. Kurde, no fajny taki element, że robimy sobie most. Oj! Spokojnie! Dobra, lewy, prawy, lewy, prawy, lewo. Prawo, lewo!
Ballsy, coming up!
Okej. Idą. Także szybko graj. Będziesz strzelać stąd?
Hey, they're not interested in us.
What the fuck?
Terrified.
Grace, dear mother must be nearby, handing out mouth jobs.
Bo zaraz się skończy miły graj i... Dobra, chyba że będziemy musieli z tym walczyć.
Through rock!
Mutates full of radioactive hemolymph.
Dobra, lewy, prawy. I okej, lecimy.
Stay close.
Dobra, tutaj rewolwer może być taki średnio przydatny, ale... Dopalacz w rewolwerze? Kto powiedział, że nie? Ui! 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 Miliard taktycznych ślizgów, wow!
Ah, Juju. Got my keister in Pucker.
Dobra, jeszcze raz. Ui! Ui!
That lift is operational.
Dobra. Nie, dobra, zostajemy przy tym, co mamy obecnie. O! Ale tego jak najbardziej mogę użyć. Jeszcze amunicji, jaka sroga ilość tutaj. Tam jakieś znajdźka? Nie, niespecjalnie znajdźka. Dobra, mamy tego chyba użyć, tak obstawiam. I jest minigun? What the...
Trying to destroy the lift. These little bombs hunting us.
Oh shit.
Don't let them near those cars! They're gonna melt the fucking turbine!
Oj, będzie niewesoło. Dobra, kręć szybko! Dawaj, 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 dawaj!
You call that shooting?
Szybko, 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 szybko! Dobra, byleby się nie przegrzał, byleby się nie przegrzał, byleby się nie przegrzał. Bo będziemy w dupie, będziemy w dupsztalu, będziemy...
We cannot afford mistakes.
Oh shit. Oh fuck, oh fuck, oh fuck, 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 szybko, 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 szybko. Dobra, dobrze, że tutaj mamy ten karabin bojowy, on się tutaj przyda zdecydowanie.
Focus your fire, you limp dick.
O, o. Shit. Dobra, szybko, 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 szybko. Tam na górze. Dobra, nie możemy im pozwolić zbliżyć się do tego. O fuck. Nie, nie, nie. Strzelać no! Gnojki wy! No ich tylko przybywa tutaj ewidentnie. Dobra. Szybko. O fuck. Dlaczego mi zawsze amunicji brakuje, jak tylko przybywają kolejne? Fuck! Nie podoba mi się to, no me gusta! Oj! Oj, było blisko. Dobra, szybki reload. Szybko, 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 szybko. Dobrze. I tędy, tędy, tędy i... Dobra, szybko. Przeładowanko, pięknie. Gdzie? O, mówicie takie coś? O fuck. Dobra, szybko, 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 szybko. Gdzie, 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 gdzie? Dokąd, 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 dokąd? Dobra, jest, widzę. No.
Too damn close.
Było pieruńsko blisko.
That was it. Hate to see you shiver your way through a real fight.
You're trying too hard, General. Just relax. Let the overcompensating come natural-like.
A generał nie dość, że ratuje mu dupsko, to jeszcze ma czelność tutaj być chamski. No ale co? I tak go odstrzelimy prędzej czy później. Dobra, jebut. I jebut. To chyba nasz cel!
Look what you treasonous sons of whores done to my baby!
Zabierz go do Polski, to się go wyklepie.
We need to get down there. That crane steel line will hold us.
He? Dobra, to mamy tutaj zjechać, tak coś tam gra sugeruje, ale... Czy coś mi mówi, że tutaj jest robot? Nie, tutaj nic nie ma zdecydowanie. Dobra. W ogóle ja się zastanawiam, co jeszcze z Triszką się dzieje. Czy żyje w ogóle? Dobra, akt szósty. Okej, rozdział trzeci. Rozmyślania nad trupami. Okej. Takie coś mówicie. Dobra, kontynuujemy.
I co teraz? Co dalej? No, w sumie widoczki podobne.
Come on, you shit whistlers. My baby's up this way.
What kind of clock we running?
Zamknij tę mordę!
One that has recently been fucked in the face. You get in and shut her down soon, or...
Everyone's dead. Yeah, we got it.
Yeah, reckon my crew's already dead. Dead on account of Grayson Hunt. You can add mass murder to your rap sheet now, Hunt.
Dobra, ty możesz już przestać być takim wiecznie niezadowolony z życia tutaj generałem dupkiem.
You repartee some smart-ass Had over 700 souls on board. Here they lie.
Give it a rest, Sarrano.
These are human beings you've killed, Gray. They had families, people counting on. How much pain you reckon you just spread across the universe?
I'd say we got our fair share.
Droga gro, pozwól mi go odstrzelić.
But we ain't talking about me.
Pozwól mi go odstrzelić, po prostu.
We ain't looking at
Nie chcę się z nim użerać.
me.
Takiej rzędy to ja dawno nie widziałem.
Void man. Burnouts are here.
I could use something to shoot.
Uh-huh.
Here we go!
Killing's all here.
Dobra, masz. Okej?
The area. There is only one route through. Follow me.
Awful quiet over there, Hunt. Pondering them bodies, I reckon.
About to ponder one more.
No właśnie, Grey. Ja razem z tobą chętnie pomyślę o tym jeszcze jednym trupie i... O, Sarrano, dobra. Nie... Ej, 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 ale ode mnie to się odwal, dobra? Nie wypał oświecenie laleczka bubu. Piękne kombo. Dobra, no, cyk, sia, no. Weź! Spadaj tam. O, proszę bardzo. Załatwieni. I dokąd teraz? Where to now? Chyba jeszcze to nie pora na gdzie teraz, tylko jeszcze pora na... Wow! Spadowa! Masz! O, proszę! Jeszcze nie trafiłem, naprawdę. No! Fuck you! Breakdance! Ej, ja przecież breakdance zaliczyłem chyba już raz. Dobra, masz tu i bom! Ej, to nie trafiło naprawdę? Czy może po prostu to nie trafiło w ten specyficzny punkt i... Okej. Ej, gdzie on ma te punkty? Gdzie on ma te śmieszne punkty? A, dobra, widzę na nodze. No. No, no. Dobra, nabijemy cię po prostu na to. Łaski bez. No, a!
This is under terrible duress from the weight of the Ulysses.
So we should take our time? Maybe have a nap? You're in lead. You're setting the pace, Ishi.
A ty jak zwykle zrzędzisz, Sarrano. Mam cię już dosyć serdecznie. A, obstawiam, że... A nie, tędy. Błagam, niech ten Sarrano zniknie w jakichś tajemniczych okolicznościach i... Wykryto zasobnik, okej. O! Nie ma! O!
Roadkill!
Pewna ręka, wow!
Proszę bardzo. A. A, tak też mogliśmy zrobić i... Wow, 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 wow! Wiesz tego tam, co wygląda jak oficer tam jakiś tam, z, nie wiem, jakiś trzeciej Rzeszy albo coś? Strzałowy kop, proszę bardzo. No. Dobra. Rewolwer tutaj zdecydowanie nie jest specjalnie skuteczny. Jest szaszłyk. I znowu coś nabroiłem jeszcze. Palabum! Dziękuję. Wow, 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 le, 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 le. Lel. Lel. Mówisz dziś, że jesteśmy prawie tutaj już. Że już prawie jesteśmy. Dobra. Where to now? Wow! Dobra, piękny szaszłyczek. Gwóźdź programu i pyk. I... What the fuck? Co mu się stało? Cokolwiek mu się stało, wyglądało to dość interesująco. O, proszę. No, come on. Pyk. Dobra, dobra, dobra i... No, au, au, au! Ała! Zimno mi przez ciebie! No, come on! O, fuck, fuck you! Yeah, fuck you! End? Dobra, masz, masz! Dziękuję. Dziękuję, tyle ode mnie w tym temacie. Nie musicie dziękować. Autografy będę rozdawał później. O.
This is...
To chyba tutaj. Znajdź pomieszczenie z bombą.
Now what?
Znajdź pomieszczenie z bombą. Dlaczego mam wrażenie, że Sarrano nas wydyma tak bezczelnie?
Bomb's this way. Just past the dead bodies of these mothers and fathers that you killed.
He's on the fritz.
Take that final echo leash, you filthy. Grab that crate and jam the door, genius!
All right, shut up. I got it.
Ja naprawdę ja chętnie pomyślałem o tym trupie.
Come on, this shaft will
Ja rozumiem, że on mi wypomina błąd, który popełniłem, ale bez jaj! On jest tak denerwujący, tak? No nie będę mówił.
Tick, tock, you boys nervous?
Shut your fucking trap.
Baby in a grumpy mood. All that guilt building up, ain't it, boy? Oh, shit, the bodies. Do something!
A sam se rób. Jak jesteś taki kozak, to coś sobie poradź. No. Ej, ja chętnie popatrzę w sumie. Ej, Ishi! Ej, Ishi, what the fuck?
Boże, Sarrano. Jednego wypaleńca nie potrafisz zabić. Proszę, tak to się robi.
You're welcome.
Miękka fujaro.
Sensitive boy? Need Papa to give you a hug and tell you you're doing a good job?
These escape capsules. Only half were used.
Didn't exactly have a lot of time after y'all sucker punched us.
Took down your battle liner is what we did. Dropped your prize warbird with a Class D Spectre. Oh, that's gotta sting a bit. And while not all your crew managed to get to these escape capsules in time, I noticed you did. Women and children first, ain't that right?
No tak, najpierw kobiety i dzieci powinny się teoretycznie ratować, ale... Nie! Sarrano jest miękką fujarą. I on jest tutaj cenniejszy niż tutaj właśnie kobiety i dzieci. Więc kto tu bardziej zasługuje na potępienie? I... O! A wejdę sobie tutaj, a co? Korbacz niespecjalnie tutaj. Tutaj to... A sobie... A się zabawimy! A się zabawimy! A się zabawimy! Się zabawimy! Jolo, na całego!
We found a significant quantity of acrylonitrile in the air.
<laughs>
Highly flammable and toxic. Hold your fire.
No guns. That's bound to end well.
What? What? Are you serious? No, to nie powiem. Z jednej strony to jest upierdliwe rozwiązanie, ale z drugiej strony wymusza kreatywność. Whee! Łap! A może tutaj by tego kolegę wrzucić? No, wchodź! Strój się! No strój się! Wow! Pada bum, pada bum, pada bum! Aha, czyli takim schemacikiem lecimy. Już mogę strzelać? O, ja cię syfię. Wow! Wow! Spokojnie! Pada bum! Pada bum! Pada bum!
Couple of floors up, and we're there.
Jeszcze tylko kilka pięter. Kilka pięter za dużo! Dobra, Isi, mogę strzelać?
Oh, damn. Electromagnetic pulse fields.
Secure auto detector and activate the security. The reactor's about to shit the bed.
If it goes off, it will detonate the bomb.
What do you care, Sushi Dicks? You're already half dead.
Ło!
Hey, slow down, partner. I take my
Rare! Fire
Dobra, chyba mogę już strzelać, czyż nie? Dobra, wiecie co? Pada bum! Jej! Pum! Proszę bardzo, jak pięknie załatwieni. Pada bim. Pada bum. Pada bam. Przeładowanko, dowalmy sobie parę kul do magazynka. Do komory właściwie. Pada bum. Simsalabim! Proszę bardzo. I Shazam! Pięknie. Pierwszorzędna robota. A czy to jest? Tak, to jest skrzynia z amunicją, ewidentnie. A wiecie wszyscy, jak bardzo lubię amunicję. I... Ała! Ała! Graj, trochę się zapędziłeś, powiem ci. No, come on. Lecisz. I dobra, i tędy. I hopsa. Au! To było bolesne. I chyba teraz tędy tutaj, o. Tak, tu? Sarrano! Paruwo! No dawaj. Bo ty znasz kod dostępu.
Damn it. Now, what was that code? <laughs> I'm just dicking around.
<laughs> Aleś ty śmieszny. <laughs> Żartuję, to nie było śmieszne. Po prostu trzeba się śmiać z żartów szefa, o shit! Oh fuck. Ej, bo ja w ogóle...
Kill the last one. I'll kill this one.
Bo ja tego miałem przecież tutaj. Przytrzymać! 500 punktów w dupę, ej shit! Dobra, to wiecie co? Pada bum! Dobra, no to lecimy! Pada bum! No, czekamy, czekamy, niech wstanie. Pada bum!
Find something around here to kill him.
Pada bum! Jeden. Proszę bardzo i... Ui! Wow! Wow, wow, wow! Spokojnie, kolego! Opanuj się! Je! I smycz. Nam każe tutaj właśnie użyć smyczy i... Wow! Grill! Nice one. Ale kurde, no trochę skopałem, bo nie przytrzymałem prawego przycisku myszy nawet. Ła! Wii! Pop! I... Shazam! Shazam! Dobra, wiecie co? Stara dobra strzelbunia. Gdzie? Gdzie? Okej, przypalił się.
Dead ahead.
Thank God, I am not accustomed to mission success.
Yeah, look who you're partnered up with.
Dobra, cyku, cyk. Wow, spory ładunek.
Hey, where you going? Defuse this fucker!
Safeguarded, stupid. Takes two people. I gotta turn the key in here the moment you put in the deactivation code, or it'll trip the bomb. Now get over to it. I'll read off the code. All right.
Czemu mam wrażenie, że on mnie wystawi?
Ready? One wrong move, it'll blow.
Go.
Pull the lever to access the console.
Dobra.
Enter the following code.
Nie no, każą nam to zrobić, no to...
RADUMBTIT. Now, press the yellow button to confirm.
End? Coś się spieprzyło.
You ball sacks done shot the bed yet again. You just armed the DNA bomb.
Son of a bitch!
Well, I got a bottle of scotch waiting on board.
Kto by się spodziewał?
Maybe I'll get a secretary to give me a mouth sucking.
No kto by się spodziewał?
Map a way out of here.
I cannot. The reinforced walls are too thick to scan through.
A proszę, jaki spryciarz. Dobra, coś tutaj? Cokolwiek? Kurde, no musimy zwielać. Ja pierdzielę. O, dobra, tutaj nam gra pokazuje ewidentnie.
Got it! Come on!
Dobra, tędy. Cyk. Szybko, szybko, leć.
Where are we going, Gray?
Ej, ej, what the fuck?
Ish. Still a chance. Gotta get to Sarrano's jump ship, kill him to shit and get home. Stick with me!
All right, Gray.
What the fuck? Czemu mnie wywaliło? Powinienem się tam dostać w ogóle. Kurde, no jeszcze raz, jeszcze raz. Bo to ewidentnie był bug gry.
Map a way out of here.
I cannot.
Dobra, jeszcze raz. Cyk.
Scan through.
Jeszcze raz. Wdrapujemy się. I tym razem niech się nic nie zbuguje. Nie zbuguj się, nie Okej, dobrze, jest.
Where are we? This is futility.
Soldier up, Ish. Still a chance. Gotta get to Sarrano's jump ship, kill him to shit and get home. Stick with me!
All right, Gray.
No właśnie. To trzeba zrobić. Dobra, jest i smyczka do użycia.
You're kidding me? You have got to be telling me some kind of hilarious joke here.
What?
It is no joke, Gray. Just the end of the line. The inevitable conclusion.
Fuck that.
No właśnie, fuck that. Tylko co mam zrobić? Okej. To by wszystko wyjaśniło. Dobra, cyk. Tędy.
Looky here. Found us a nice, easy...
A steep 200-meter fall.
Okej. To by było za łatwe. Isi?
See? Closes a door, opens a window.
Okej.
What'd I tell you?
Perhaps you are right. Perhaps there is always a way.
Always is. We're gonna kill that slag and get out of here. Ah, fucker rim job piece of shit!
Okej?
We're right back where we started.
No po prostu fajnie.
Was not on fire last time.
Okay, gotta be an out.
Perhaps this is a just end. I would rather die at peace than frantically pushing against fate.
No to raczej nie będzie godna śmierć.
I call If I die without setting it right, there ain't no kind of peace awaiting me.
Dobra, myśl, myśl, myśl.
Gray.
O.
Listen.
Przygotuj się.
Trishka!
Triszka!
Deus Ex Machina! How in the hell?
What am I, some Sally Buttercup? I'm a goddamn Final Echo Squadron commander. I caught a power line, now come on. This is falling apart.
Let's go.
Wow, Triszka, naprawdę? Ty żyjesz! Triszka żyje, ja pierdzielę! Dobra, no to co, idziemy dorwać gnoja.
Sorry I didn't get here to...
Ale zanim dorwiemy Sarrano, to na razie zakończymy ten odcinek, także... Wow! W końcu pozbyliśmy się Sarrano, w końcu możemy... W końcu odcinki przestaną być smętne i w ogóle, że będę taki wiecznie niezadowolony, bo muszę współpracować z Sarrano, jak ja go nie znoszę, najchętniej go zabił. Nie no, bo to tak mniej więcej te odcinki wyglądają, także... No cóż, chyba z pełną popą za tydzień wracamy, czyż nie? Także no co? Dziękuję wam serdecznie za uwagę, to był Bulletstorm, ja jestem Recek, trzymajcie się i czołem!